Dobra, a teraz ja zrobię. Pierwszy mecz robimy taki. Wszyscy mają. Patrzcie, teraz robimy tak. Enforce mute to jest co, że nie będziemy mogli gadać. I uwaga, zagramy tak. Plan jest taki. Pierwszy mecz gramy na normalnych, najbardziej podstawowych zasadach Among Usa, czyli mamy te stroje, nie gadamy podczas robienia tasków, robimy je, potem dyskutujemy i tak dalej. Zwykły Among Us. Drugi se zagramy, że będziemy mogli, a nawet fajnie będzie, jak będziemy mogli podczas robienia i chodzenia gadać z ludźmi. To będzie fajne, bo będziemy się słyszeć przez ściany i to będzie takie ciekawe. A potem se dupniemy taki, że każdy różny awatar będzie miał jakiś śmieszny i w ogóle zobaczymy. Dobra, no to uwaga, rozpoczynamy i powodzenia życzę. Go.
Let's go!
Okej. Musimy popatrzeć, jak inni się zachowują, ale to jest zadanie, które muszę zrobić? Nie, to nie jest... A, to nie to. Zaraz wyjdę na impostora. Tam muszę, słuchajcie, naprawić ten silnik. A, dobra, tutaj muszę przesunąć. Kurde. Dobra, jest. Dobra. Igorus poszedł sobie tam. <laughs> Ja się boję! Igorus, czekaj, chodź Igorus, chodź ze mną. Nie, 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 nie. Nie, ten niebieski. Ja mam nadzieję, że on mnie nie napadnie. Robi. Oho! No i co?
Co się stało?
Co się stało?
Chodźcie tutaj, chodźcie pod tablicę.
O, to widziałem.
Ostatnim razem Nixela widziałem tutaj, w adminie łączył kabelki. Następnie widziałem, że w tą stronę podążał bonkol.
No i co? Nie mogłem podążać, zrobiłem zadanie. Ale słuchaj, ja też oprócz tego, wiesz co jest najciekawsze? Że ty mnie widziałeś, ja ciebie nie widziałem. <laughs> Ha, no i tak zastanawiaj się teraz.
No właśnie dlatego tak szybko biegłem tędy i tutaj również w Elektrikalu spotkałem niejakiego... Nie pamiętam kogo w sumie spotkałem.
Ja tu spotkałem przy adminie z 4 osoby.
razie,
A gdzie jest ciało? Nikt nie znalazł ciała?
Gdzie jest ciało?
No bo ciało musiało być znalezione, nie?
No ktoś zgłosił, tak?
Właśnie, kto ciało znalazł?
Kto zgłosił
ciało?
Igorus, czemu żeś zabijając od razu zgłosił ciało? No to ty, a powiem wam, że pod koniec przed zgłoszeniem to ja ze 4 osoby tam widziałem.
Storage.
Ale dobra, bo 10 sekund zostało, nie?
Igorus, powiem tak, śmierdolisz, no. Ale nie wiem, co mam zrobić z tobą.
To na kogo?
Głosujcie jak uważacie, ale Igorus to mi podejrzanie, no. Nie! Ja odpadam w następnej grze. <laughs> On nie był impostorem. O nie, no nie, no oni na mnie zagłosują. Co jest grane? To ja jestem impostor teraz. Okej.
Dobra. Nie! Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Co jest? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Brawo, Dawid! Zrobiłeś super ciężkie zadanie. Dobra, Nexus coś... Okej. No i kto zgłosił?
To jest.
Olej znalazł.
Dobra, mam jednego impostora.
Olej.
Nie.
Co się tak wychylałeś tam, czaiłeś?
A, bo złapałem jednego impostora.
Tak?
Po
Kogo?
Ale impostor?
zachowaniu umiem wywnioskować.
Kogo?
Czemu na mnie gadasz, czarny? Coś boisz?
Bo ty z tym mówisz teraz, ja olej, zaraz mi tutaj wciskasz kitę.
Olej coś... No! Coś głupie gada, głupoty gada.
Co mi wciskasz kitę teraz?
On coś... No. Głupoty jakieś coś.
No najpierw bonkol wypierdala crewmate'a z Nexusem, teraz mówię na mnie, że pierdolę głupotę.
Ale nie przeklinaj mi tu, co to jest?
Nie, nieładnie, nieładnie.
Gdzie ty jesteś?
Co nie? Ja jestem w kafeterii w tym momencie.
<laughs> No ja też.
A ty gdzie jesteś?
Wszyscy jesteśmy teraz w kafeterii, chciałem powiedzieć.
No wszyscy jesteśmy.
Nikt nie zginął.
Ja robiłem zadanie tak.
I teraz na mnie gada, że...
Kafeteria tu i Unengine był górny, a potem koło monitoringu widziałem tak. Nexus robił tak zadanie, tak, tak długo robił. A ja...
No bo to jest powtarzanie guziczków mam.
No ja obstawiam, że to jest czarny.
I stary na ostatnim powtarzaniu mi kurwa emergency zrobił, przepraszam.
Ja już ciebie nie będę miał, ja głosuję na czarnego, taki jest mój vote, jak wiemy crewmate, no to sorry. Jak chcecie, to możecie
Powiem tyle, dobrze.
No to ja głosuję na Oleja.
wywalić. No to spoko.
A ja
Ja głosuję na Oleja.
To co zagłosuj na mnie?
niestety nie mam tutaj typu za bardzo. Co jest? Ja poleciał. Trzeba, słuchajcie, ja nie wiem, kto jest impostorem. Nie wiem zupełnie, kto nim jest. Nie mam pojęcia. Ej, mi się wydaje, że jednak ten, bo jeżeli Olej nie był, a Olej oskarżał czarnego, to mi się wydaje, że może to być... Czekajcie, zobaczymy, czy robi Sarski. Czekajcie. Czy robi zadanie? Cicho. Widzisz? Robię! No. Memesik zobaczył. O, Memesik idzie. Sarski się kojarzy. To czekaj. O, ktoś tu się czai. Ja się czaję jak zabójca tutaj. Tu, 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 tu. Ja bym poszedł tutaj, bo czuję, że ktoś mógł paść w elektrykalu. Chociaż nie za bardzo. Nie, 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 to jest zabójca. To jest zabójca. To jest niemożliwe. Nie ma nikogo? Nie zabili nikogo?
Kafeteria. O, ty ja już mówię, co jest?
Stało?
Co wy, ślepi jesteście?
Dobra, no to straciliśmy tak, Igorusa straciliśmy, co w ogóle podejrzewałem, bo tak się tak dziwnie zachowywał, to nie ma.
Dobra, to nie wiem, kto to może być. To może być kilogram i serski.
Nexosa go nie ma. Ja wam powiem...
Takie moje pierwsze strzały są.
Czemu ja? Przecież koło ciebie byłem.
Dobra.
Słuchaj, ej, jak byłem koło ciebie...
No tak, ale może miałeś cooldowna, bo się za mną czaiłeś. A tam już zadanie było rozwiązane.
Nie, patrzyłem koło ciebie jak grasz. Jak cooldowna mogłem mieć? Patrzyłem jak grasz.
W stronę reaktora i tam znalazłem ciało, leżało sobie, bo wszyscy stamtąd wyszli,
A co ty zgłosiłeś? Jak jeszcze
No
ale nikt nie zauważył
raz?
ja byłem przecież koło
ciała.
Z weaponsów w stronę reaktora.
ciebie, to jak?
Tak, i tutaj jak wychodziłem z weaponsów, to za mną był... Kto był? Kilogram?
Mogłem go zabić, jak byłem koło ciebie.
No ale to przecież drugi jest impostor jeszcze. Jeszcze jest drugi, dobra, kilogram.
A drugi jest!
Kilogram, słuchaj, ty tak, olej na ciebie, olej dał trop na ciebie i ty i generalnie on
Ja myślałem, że jeden jest.
Olej coś mówił właśnie, no.
odpadł, tak. Ty śmierdolisz, ciebie nie widziałem całą rozgrywkę, a teraz druga osoba jak zostanie, słuchajcie, razem, wszyscy razem, won do piekła.
Ole się poświęcił. Tak.
O, widzicie. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. I teraz razem, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 idziemy. No, no, no. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie tu. Gdzie zadanie? Kto? No nie, no to Sarski jest impostorem, bo przecież on nawet zadania nie robi. A czemu oni nie używają tych alarmów? Oni nie wiedzą, że alarmy są w ogóle. <laughs> Oni alarmów nie używają. Oni nie impostują nic. Nie no, Sarski jest do wywalenia, no przecież to jest niemożliwe. Dobra, słuchajcie, koniec żartów, Sarski. Serski. Wszyscy mówimy, chodzimy razem. Chodziliśmy razem, tylko ty się złamałeś i poszedłeś sobie gdzie indziej. Mało tego.
Nikt nic nie mówił, bo wszyscy zmutowani.
Dobrze, ale ja powiedziałem na wstępie, słuchajcie, wszyscy razem chodzimy i tyś chodził Kruk i my Mesik, a Serski, uwaga, już podaję. Po pierwsze, jako pierwszy poszedł sobie gdzie indziej, robić nie wiadomo co, pasek się mi nie przesunął ani trochę. Po drugie, Serski, nie zrobiliście ani razu żadnego tego alarmu, żeście w ogóle, bo nie znacie klucza do reaktora i nie znacie do elektrowni. Jesteś zielony i masz zielone pojęcie, nie masz zielonego pojęcia, więc myślę, że to jest głos na ciebie. Co jest?
Brawo, bonkol! Brawo!
<laughs> A gdzie jest Serski?
Detektyw jesteś.
A gdzie jest Serski?
Zajebiście!
Bonkol detektyw.
Jesteś taki detektyw.
Ty, Serskiego wywaliło, co?
Geniusz zła!
Ale dlaczego wy
Nie wywaliło, tylko
No bo
<laughs>
wyszedł, bo się ten przestał.
wygrałeś grę.
Dobra, tylko tak, jest taka sprawa. Zobaczcie sobie, jak zaczniecie impostorzy gdzieś tam, to ja na VR-ze mam gdzie indziej, gdzieś na przycisku, ale wy macie też jakiś przycisk,
Sabotaże.
Tam jest zapisane, że pod kół.
gdzie macie na tabie czy gdzieś? Pod Q chyba, no bo wy nie sabotaża nie zrobiliście żadnego.
Ale po to jest dla klawiatur!
Idziemy. O, halo, słyszymy się? Halo?
No.
Tak.
O, dobrze chłopaki, ja nie jestem impostorem jak coś.
Słychać, słychać, lecimy.
O kurde, co jest?
Memsik znowu.
Szybko, światło!
Szybko, bonkol, światło wyjebali.
Światło! Widzę Serskiego.
Ja tu klikam guzik. Stary, mamy sojusz, rozumiesz?
Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, jaki sojusz? Coś tam słyszycie przez ścianę, co oni gadają?
Dobra,
Dobra.
Dobra.
Ty, chodź! Robimy zadania, ale coś Nexus tam próbują jakieś sojusze robić.
Bonkol, słuchaj.
No, uzupełniam.
Jeśli ktoś jest w wentach, to go słychać, jak mówi.
Zamknęli nas.
Aha!
No.
To jest dobry znak, że jak mówi w wentylach? O!
No, słychać.
Dobra, róbcie zadania, musimy robić.
I zacznie gadać, to będzie go słychać.
Co tam? Eee! <laughs> Nie, ty chamie! Jako pierwszy. <laughs> Mapa. Gadają, a jak się ich włącza?
Ja tylko widzę, jak to ciało leży.
Kto to był?
Ale tam było tyle osób i co ja niby zabiłem?
A olej!
Wyjaśnijcie jeszcze raz, bo tam...
Powie ława przysięgłych.
No.
Ja, jako główny prokurator, oskarżam Oleja za zabicie Bonkola.
No. O!
Dlatego, że, uwaga, niepodważalny dowód, Olej jest atencjuszem.
O!
Atencjuszem.
Bardzo dobrze, zgłaszam się, to prawda.
Przysięgłych?
Czułem jeszcze jego oddech, ten paskudny, taki chłodny, zabójczy oddech.
W momencie przebiegania wyciągnął nóż i go zabił.
No.
Jaki nóż?
Sam na siebie dostarcza dowody.
Gdzie mam ten nóż?
No Wydaje mi się, że masz go tu.
Pa, No,
Dobra, dawać. Olej was an impostor. No i bardzo dobrze, porobini. I teraz powiem szczerze, nie wiem... Aha, drugim jest ten.
Dobry.
Wiem, dobry prokurator był, nawet ładnie siedzisz po tym. A tak, ale stary, a weź, ej, zrób pompkę. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda, jakbyś robił pompkę.
Na łokciach zrób pompkę.
I? <laughs> Dobra, a teraz ja zrobię, zobaczymy, jak wygląda. Uwaga, uwaga.
Tak można.
Tak.
Wow!
W rozkroku to robisz?
<laughs> A się dupłem. Nie, to się nie da. No patrz, Kruk se łazi, stary gada z nimi.
Gdzie ty zginąłeś, Nexus?
A czemu my ich nie słyszymy podczas tego chodzenia, nie? Głupie. Tego nie
Można włączyć po prawej u góry listen to voice chat.
A tam patrz, patrz, ciało leży.
Ale jak oni są rozdzieleni, to słuchajcie. O.
Znaleźli teraz.
Facetka znowu zadała z matmy, wiesz?
A, daj spokój. Nie no, pluje nas, ty.
Znowu z Majsy.
Nawalimy mu zaraz. A co ty jarasz? Jak ty jarasz?
Znaczy ja byłem z nim, posłuchaj, ja byłem
No, te Lucky Strike'i walę, popa.
Emoji.
Nie, ja byłem na kafeterii na środku i on właśnie przybiegł
Ja walę blisko.
<laughs> Gdzie ty masz?
Takie Pana jakby znowu mi postawiła z historii, k***a.
O, jest. Daj spokój, mam depresję chyba, wiesz?
Aż mi wkurzyła, myślę.
Idzie facetka!
O fuck, gaś to, gaś to, gaś to! Gaś to, gaś to, gaś to, gaś to, gaś to.
Dzień dobry.
No to
Jest wszystko okej.
<laughs> Fajnie, fajnie było, ale teraz nie jest fajnie, nie?
Czekaj, dam ci ognia, czekaj, bo ci zgasło, ej. Czekaj, podejdę.
O dawaj, ale szybko, bo się chcę zaciągnąć.
No, uwaga.
No.
O, masz.
O.
Dobra, jest.
Nice.
<laughs>
No i generalnie to wiesz, no stary, robotę trzeba będzie go znaleźć, bo ten, no kurwa, ostatnio.
A stara cię nie z domu nie wyrzuca?
A weź, gadaj mi.
Dobra, no to czerwony to on winny czy nie?
Słuchaj, mój
<laughs> Brzmi legit, stary. Ja jestem niewinny, <laughs> więc to nie byłem ja. Nie no, brzmi dobrze.
I raz i raczej nie, bo on chyba był gdzieś
Śnieżką cię rzucam.
Eła!
Niewinny.
Nexos? Na YouTubie?
Czyli mamy trójkę.
No.
<laughs> Ale mu. <laughs>
No nie, no weź, ale gość.
Ale łapki w dół, kurde, tak ma być.
Byłeś koło nas, ale wiesz, szybko
Ale wy musicie dawać, słuchajcie, takie łapki w górę.
Patrząc, Memesik powiedział o tym, że ja skana robiłem.
Nie pomidorem. O, tak mają być.
Memesik powiedział, że ja skana.
I do nieba. Durny, dumny. Ty, oni się wyzywają teraz.
Durny ty.
Patrz, oni się wyzywają teraz wzajemnie.
Nie? I mówię sobie, kupię sobie pomidora, bo chcę pomidora. Wchodzę do takiego, powiedziałem, a wesprę polskie, stary, polskie jakieś, wiesz, przedsiębiorstwo i poszedłem do takiego, wiesz, warzywniaka, taki typowy warzywniak, nie?
No.
Pani Helenka, Grażynka, wszystko fajnie, wiesz, patrzę, mówię, pomidor jest, super, duży taki, wiesz, napęczniały, fajny, nie? Mówię, no to zajebiście, no i dobra, biorę go sobie, pyk, kładę sobie tam i mówię, że tylko jednego pomidorka. Pani bierze go na wagę, coś klik, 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 10 złotych, 10,59 za jednego pomidora, przepraszam za słowo.
Co?
I ja mam takie i to jest ten moment, w którym, stary, zdałem sobie sprawę, że wow, to jest raz. Dwa, co sobie zdałem sprawę, to to, że trochę jestem pipa, bo zamiast powiedzieć, oj, trochę za drogi, ja wyjdę ze sklepu i kupię trochę taniej, to stwierdziłem, że już kupię.
Kupiłeś go!
<laughs> I miałem najdroższego pomidora jakiego w życiu.
Może wyhodowała go na własnej piersi. Tak jak biegałem po mapie, to byś nie mógł usłyszeć każdego.
O kurde.
Chyba... O!
Ty, ja myślałem, że u mnie w pokoju się zgasiło teraz. Ja pierdzielę.
Włączyć.
A kogo oni głosują?
Kruka wyjebali.
A, dobrze. No i mamy.
Nieźle.
Zwycięstwo, dobrze, dobrze, dobrze.
Jest!
GG.
Dobrze. Tak
Ale i tak...
Ale byłem oskarżany przez tą rundę.
czułem właśnie, że...
Ej, uwaga, wszyscy można swoje awatary.
Próbować, dogadaliśmy.
Polish Hooligans. <laughs> Nie, no gościu, ja się boję.
Oh yeah!
Jak ja mogę cię zabić,
<laughs>
Zobacz na moje plecy.
Kruk, coś ty tam.
Ale co nie podoba? A!
Czemu wziął streamerkę z Twitcha?
Zobacz na moje plecy.
Weź! <laughs> B, P, P.
Patrz.
Żaba.
Plecy, plecy, za plecy.
Step Sister Hunters. No nie.
To jest custom Avatar, więc no.
I super. O, pan Pączek. Nie no, macie wszyscy oprócz oleja.
Ale śmieszny.
A ty nie no, Kruk to ma. No Kruk jak coś powie, to się to... O, lawa.
Ja bym chciał mieć drugą rękę, no dlaczego mi się one hand movement
Pizza! Salami!
No już masz drugą.
O, lubię takie.
Powiem wam, kilogram będzie miał najlepsze awatary, bo jest największym przegrywem z nas wszystkich. On po prostu siedzi i...
Lecimy. Teraz będzie wesoło. Teraz mamy różnorodność. Dobra. Dobra, no to zaczynamy. Ja mam tu zadanie w weaponsach. Ja sobie uploaduję.
Ja tutaj chcę dwójkę.
No. Ale wolno idzie ten internet, powiem wam. Kto tutaj jeszcze robi? Mesik, dobra. Nexos, co idziesz robić?
Ja Idę robić...
To będzie trudniejsze.
O,
dwa zrobione, wyczyszczone.
Oj, żaba, żaba. To niezła żaba.
Taka podejrzana!
Kto tutaj beatboxuje?
Yo!
No ja. Siema.
Dobra, ja...
Siema,
Cyknę fotę.
Paliwo na zatankowane. Ty, kruk!
Co tam za impreza?
Kruk! Zrób beatbox, dawaj.
Go wykrzywia.
Światło,
Zimno.
Bo ten...
O!
Co? Kto to?
Kto zabił?
Czekaj, czekaj, nie zgłaszaj! Kto to?
Ciało.
To jest
Ciało.
Ty, czekajcie, bo teraz ja wytłumaczę, co się stało, bo to było bardzo podejrzane.
Dwa ciała?
Nexos zginął.
Światło i...
Dobra.
I kruk.
I Razik. I teraz tak. Nexosa widziałem i go podejrzewałem, bo Nexos był w nawigacji i pytanie było, powiedz mi, gdzie idziesz robić zadanie? I on się tak zmieszał. Ja nie wiem, nie wiem, gdzieś tu, gdzieś tu, nie wiedział, co powiedzieć. Ale myślałem, że jest ten, zginął. Ale oprócz tego Kruk jeszcze zginął i Kruk, uwaga, najśmieszniejsze, że staliśmy przy nim ja. Kto jeszcze to widział?
Ja widziałem.
Mikser, kilogram stał.
Ja byłem obok.
I nagle w momencie, kiedy zgasło światło, Kruk zniknął i plama po nim została. I przed nami najgorsze jest to, że nie widziałem, kto to tak ten ruch zrobił. Ale potem tak, i Razik tak się, ty się tak z elektrowni tak wyszedłeś. I to było podejrzane.
Ja wyszedłem z elektrykala.
A powiedz, kto jeszcze był w elektrykalu, no?
Ja byłem w elektryku, ja robiłem światła.
On się tak wychylał za rogu. Tak. Ja bym, powiem tak, mi naprawdę i Razik tu bardzo ten, bo ciebie nie było widać, zgasło światło, zapaliło się, ty się pojawiłeś, więc byłeś bardzo blisko, blisko tego światła. Dziwne to, ale może to był przypadek. Dobra, głosować trzeba!
Ktoś zabił, nie? I tak nagle, what the fuck? No.
Kurde, nie zdążyłem.
No nie zdążyliśmy.
Dobra, to trzeba uważać, panowie. Trzymajcie się, uwaga, dwójki! Idziemy dwójkami. No.
To nie słyszałem tego.
No, olej nie słyszał.
Jak nie? No mieliśmy dwójkami chodzić, tak?
No.
Poszedłem po niego.
No dobrze, no dobrze. Idziemy dalej robić zadanie. Co tu mam? Tu nie mam zadania. Serski ma nóż pewnie, uważaj. On na pewno ma nóż. O kurde, dobra, światło, światło, do światła!
Światło.
Igorus?
Ja już mam wszystkie questy.
Czy ty zrobiłeś światło włączyłeś, Igorus?
Ty, Igorus się zmienił?
Wiring. Czekajcie.
Ej, czy Igorus nie zmienił awatara przez przypadek?
Nie, miał.
Czekaj, zamknęli nas.
Oj.
Dobra, ja wyrzucam śmieci. Poszły śmieci.
Czekaj,
Dobra, ja idę wrzucić pliki do admina tu. Wysyłam sobie pliki. Panowie, trzeba naprawiać. Muszę zobaczyć, co się dzieje. Mhm. Kurde, o, dobra. I co?
Był w wentach, w takim razie. A ja tam wcześniej byłem, nie było.
Went. Jest went?
O, Mesik nie żyje.
Aha.
Memesik nie żyje.
No Serski, Olej i ktoś jeszcze.
Nie,
Byliście razem, nie? Kto to ciało znalazł? Olej.
Ja widziałem, jak on przebiegł po ciele, ale nie widziałem, żeby zabił, nie wiem. Przed chwilą stał.
Ty, a Igorus!
Ja nie wiem, jak to animacja.
A on mówi w ogóle Igorus, czy nie? Igorus, to co, wyrzucamy ciebie, co, chłopczyku? Tak po główce go klepałem, po główce. Nie no, nie wyraził.
Nie. Bo wcześniej, jak było zabójstwo, jak światło zgasło.
A, co robiłem?
Bo ciebie nie było.
Dobrze, wyrzucałem śmieci przede wszystkim w storage'u, to po pierwsze.
Ale które?
Po lewe śmieci.
Tak, ja widziałem, jak wrzuca śmieci, ja widziałem.
10 sekund.
On wyrzucał? Dobra.
No byłem, wyrzuciłem.
No.
Ściągałem pliki w adminie, jeszcze mówiłem halo, idę do admina i tu wrzucił tego pliki. Potem byłem na końcu przedstaw... Igorus? O.
No jak nie
No i dupa.
Dobra, szybko naprawiamy! Szybko, szybko, szybko kanister. Co to jest? Oksygen. O Jezu, do tlenu!
Idziemy po to. Jak to się robi?
0 0 2
Ej, ja tu nic nie...
Jest tam w adminie.
0 2 0 2.
My Robimy, spokojnie.
Dobra. Nie, 0 2 0 2 0 2.
Okej, very okej.
O, dobra.
Tak jak mówię, ja idę do Medbaya, robię skana. Kto chce, idzie ze mną, zapraszam.
Ja nie chcę. Proszę wchodzić.
Uuu.
Oho.
Efekty.
Zrobił, prawda? Jak czarodziejka z księżyca, ty. Dobrze, dobrze.
Nie mogę.
O, olej, chodź no tu.
Ale co kliknąć?
No weź tu, wejdź na to.
Ale co kliknąć?
Tu musisz wejść.
No wchodzę.
O, mocno zakręcona, nie da się otworzyć.
Nie? No dobra.
No
To ja idę robić zadanie szybko. Nie... O Jezu!
Ej, co wy robicie?
Ja idę naprawić. Naprawiam! Dobra, mamy dwa zadania. Co to było? Co to jest? Nie! Ale nas zrobili.
No, o.
Ej, trzech impostorów, będzie jadka szybka akcja będzie.
Trzech impostorów.
O
KS.
Dobra.
Szybko.